Papieros to wybór tytoniowy składający się z rurki wykonanej z cienkiej bibułki, wewnątrz której znajduje się mieszanina tytoniowa zawierająca spreparowane liście różnych odmian tytoniu. W naszym pierwszym doświadczeniu przedstawimy, co dzieje się z płucami podczas palenia papierosa. W tym celu potrzebna będzie nam pięciolitrowa butelka z korkiem i tybusem, wacik kosmetyczny, trzy papierosy, zapalniczka i woda. Wodę wlewamy do szklanej butli. Na szczycie korka umieszczamy wacik kosmetyczny i dociskamy go korkiem. Następnie w szklanej lufce umieszczamy papierosa. Jednocześnie otwieramy zawór tybusa i podpalamy papierosa. Uwalniająca się woda powoduje podciśnienie. Podczas wyrównania ciśnień dym nikotynowy przenika do wnętrza butli, przechodząc przez wacik, pozostawia w nim cztery tysiące toksycznych i czterdzieści onkogennych substancji, które powodują wiele chorób. Drugie doświadczenie jest podobne do pierwszego. Różnica polega na tym, że zamiast papierosa analogowego wykorzystamy e-papierosa. E-papieros zasilane baterią urządzenie inhalacyjne dające użytkownikowi podobne wrażenie jak przy paleniu tradycyjnych papierosów. Urządzenie powoduje zmianę roztworu inhalacyjnego na wydychany przez użytkownika aerozol. Dym podczas wyrównania ciśnień zachowuje się tak samo jak przy papierosie analogowym. Przechodząc przez wacik pozostawia śladowe zabarwienie widoczne gołym okiem. Trzeba dodać, że wacik nasiąknięty jest wodą. Podsumowując, e-papierosy nie wprowadzają do organizmu czterech tysięcy toksycznych i czterdziestu onkogennych substancji. Nie uwalniają jednak od uzależnienia od nikotyny, która oddziałuje na wszystkie narządy. Ma ona działanie psychoaktywne, wpływając na nastrój. Czynność układu nerwowego zostaje zmieniona, przystosowana do działania nikotyny i zaburza się, gdy jej zabraknie. Dodać należy, że w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące czternastego w samych tylko Stanach Zjednoczonych zgłoszono dwadzieścia pięć przypadków eksplozji tego urządzenia, wskutek których doszło do okaleczeń ludzi. Teoria wody w płucach jest jeszcze do końca niezbadana, jednak kto chciałby zostać królikiem doświadczalnym? Bardzo szybko z elektronicznego papierosa można wrócić do klasyki. Dlatego polecam już dziś, rzuć papierosy bez względu na ich rodzaj i uwolnij się od nałogu raz na zawsze.
Sponsorami papierosów analogowych i e-papierosów wykorzystanych w doświadczeniu byli uczniowie Gimnazjum numer sto czterdzieści trzy w Warszawie.